Kolejny program z cyklu Przesłuchanie. Witamy serdecznie no, po raz kolejny w krótkim czasie zastępca burmistrza, pan Kazimierz Stoltmann, ale sprawa wyjątkowa.
Dobry.
Adam Plutowski, Dziennik Bałtycki.
Krzysztof Węcki, Telewizja Kaszuby, witamy Państwa.
Panie burmistrzu, spotykamy się po raz kolejny w tak krótkim czasie, ponieważ na ostatniej sesji wynikła sprawa podziału C K I S-u na, czy wydzielenia z C K I S-u ciała takiego, które zajmowałoby się tylko sportem.
A więc Centrum Kultury i Sportu, tak, Kościerskiego.
W związku z tym przygotowaliśmy parę pytań, żeby ten temat bardziej naświetlić.
Bardzo się cieszę. Myślę, że będzie okazja nieprzekonanych przekonać.
Pan, pan osobiście jest orędownikiem tego, żeby podzielić centrum na tą część kulturalną i sportową?
Zdecydowanie. I powiem, tak naprawdę wydawało mi się, że to jest jedna z takich uchwał, która jest tak oczywista i tak, że tak powiem, zrozumiała, że nie będzie kontestowana. I powiem tak, no właściwie to byłem przekonany o tym już od początku, jak zacząłem być zastępcą burmistrza, ale powiedzmy pierwszy rok minął na takiej diagnozie, zobaczymy, jak pan dyrektor Centrum Kultury i Sportu potrafi pogodzić te dwie sytuacje. Rok minął, niewiele się zmieniło. W następnym roku już były konkretne nałożone na pana dyrektora zadania, czyli poprawienie wyniku finansowego głównie, szczególnie jeżeli chodzi o obiekt zaplecza socjalnego na stadionie. Mija rok, wiemy, że po prostu z tego, <clears throat> z tego, z tego, z tego nałożonego obowiązku pan dyrektor nie do końca się wywiązał, mimo podejmowanych działań, ale...
A jak pan sądzi, dlaczego nie udało się <clears throat> części Rady przekonać do tego, że...
Do tego dojdziemy. Najpierw zajmijmy się może C K I S.
No. Więc ja jeszcze tylko chciałem powiedzieć tak, jest dla mnie rzeczą naturalną, że kultura i sport powinny działać osobno i taka jest praktyka samorządów sąsiednich. Byłem niedawno, miesiąc temu na takim...
I sprawdza się?
Na takim...
A ja wejdę w słowo, ale są też samorządy, które jednak mają połączone te jednostki razem, a więc Centrum Kultury i Sportu.
Panie redaktorze, może w Polsce są wyjątki osób, które mhm.
Na Pomorzu.
potrafią równie dobrze znać się na kulturze i sporcie, ale u nas takiego przypadku nie ma. Trudno jest zresztą to pogodzić, powiem szczerze. Zupełnie inna ustawa o upowszechnianiu i dostępie do, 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 do kultury, ustawa o kulturze fizycznej, zupełnie inne, że tak powiem, sprawy, których moim zdaniem nie należy mieszać.
Aha.
Ja chciałem tylko...
A pa, pana argument właśnie, dlaczego, dlaczego warto rozdzielić? Czy to będą jakieś korzyści konkretne, jeśli podzielimy Centrum na kulturę i sport?
Więc Więc kilka, kilka, kilka zdań o tym właśnie. Byłem niedawno, miesiąc temu w Gniewinie, zresztą piękny ośrodek, też de facto zarządzany przez spółkę wyspecjalizowaną.
Tam, gdzie Hiszpanie przebywali, reprezentacja Hiszpanii podczas Euro.
Tak. I teraz jeszcze dodatkowo firma komunalna ma się połączyć, czyli widać specjalizację jak najbardziej. I tam na konferencji w ramach takiego programu, Narodowego Programu Aktywizacji Sportowej, na której byli reprezentanci właściwie samorządów z całej Polski, pokazano między innymi badania Instytutu Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego, którzy badali sto dwadzieścia orlików na przykład. I wnioski wypływające z tego spotkania jednoznacznie dowodziły, że im mniejsze miasto, tym większa rola orlików. A dlaczego mówię o orlikach? Bo to specyficzne miejsce. W ogóle moglibyśmy temu tematowi poświęcić cały program, bo naprawdę, proszę Państwa, z tego, co tam przedstawiono, to
No, no dobrze, ale, ale dla Kościerzyny, no właśnie, bo mówi pan, że był pan w Gminie, to wyciągają wnioski z tego spotkania. Co będzie korzyścią dla Kościerzyny, jak e, nagle podzielimy kulturę i sport dalej, w tych kategoriach rozważając?
przede wszystkim, przede wszystkim większa czytelność. Większa czytelność to raz. Po drugie, wyspecjalizowana jednostka, która będzie koordynowała nie tylko to, co już wybudowano, bo właśnie na, tym, na, tym, na, tym, na tej konferencji była mowa, że samorządy generalnie uważają, że jeżeli wybudują infrastrukturę, że to jest wszystko. Tak, to jest fundament, ale potem trzeba mieć dobry program, żeby właśnie te obiekty żyły.
Mhm. Żeby żyły, dokładnie.
Potrzebny jest gospodarz. Jestem przekonany, że my takiego gospodarza, szczególnie jeżeli chodzi o obiekt na stadionie, nie mamy.
Zgadzam się z panem.
Nie może być tak, że burmistrz wskazuje palcem, proszę pomalować to, proszę naprawić to.
Proszę skosić trawę.
A, ale panie burmistrzu, ile my mamy teraz tych obiektów, które pod centrum podlegają?
Proszę Państwa, kto był na stadionie, to widział. Tam jest wiele rzeczy do zrobienia. Tak naprawdę CEKiS dzisiaj ma właściwie tylko w trwałym zarządzie trzy takie miejsca.
Aha.
To z jednej strony jest stadion z obiektem, tym zapleczem socjalnym. Drugim takim miejscem jest kąpielisko i trzecim, który daliśmy w zarząd, to jest Biały Orlik, czyli składane lodowisko.
Biały Orlik, tak, lodowisko.
Skypark nie.
Nie, nie, ale proszę Państwa, właśnie, bo ta, ja
Czy, czy w tym projekcie właśnie też te wszystkie obiekty, wszystkie orliki miały podejść pod, pod zarząd
no więc takie, takie byłyby plany. Oczywiście nie na tym etapie, bo mhm. chcieliśmy przede wszystkim co zrobić. Do tej pory w CEKiS-ie jeszcze rok temu, a CEKiS, przypominam, działa od dwa tysiące ósmego roku, działały tak naprawdę cztery i pół etatu było oddelegowanych do tej działalności sportowej. Po wybudowaniu sali dwie osoby przeszły, tak naprawdę dzisiaj sportem w CEKiS-ie zajmują się dwie osoby, no właściwie dwa i pół etatu, tak powiedzmy.
mhm.
My byśmy chcieli, i takie były plany, żeby, żeby Ośrodek Sportu i Rekreacji pod nazwą Kościerski Ośrodek Sportu i Rekreacji miał na początku nie więcej niż pięć etatów, łącznie z dyrektorem i częścią księgowości, bo taki jest obowiązek dla gminnych jednostek budżetowych. W związku z tym nie chcieliśmy, żeby koszty funkcjonowania tego sportu były wyższe. Pan dyrektor w założeniach do budżetu założył, że to byłaby kwota pięciuset siedemdziesięciu tysięcy, ale w tych pięciuset siedemdziesięciu tysiącach na
Tej kwoty wydzielonej na sport, tak? Na działalność
A jaki w tej
sport są...
sportową.
chwili budżet ma C K I S?
No, no właśnie, cały budżet.
C K S ma budżet na poziomie niespełna dwóch milionów.
I z tego jaką część stanowi sport?
Czy
Z tego,
To
wydatki na sport?
z tego, z tego sport teraz pan dyrektor do budżetu na ten rok proponował pięćset siedemdziesiąt tysięcy, ale myślę, że ta kwota przy dwóch i pół etatu pozwoliłaby nam, żeby sport po rozdziale działał w ramach tej kwoty, czyli pięciuset siedemdziesięciu tysięcy, ale dla pięciu etatów.
to, co pan powiedział, około pół miliona, tak?
Ponieważ pan dyrektor założył tam pewne też z jednej strony i przychody, głównie z lodowiska sto dwadzieścia tysięcy i też z dzierżawy budynku na stadionie, tego zaplecza socjalnego, a z drugiej strony też założył pewne nakłady na rozwój bazy w sensie wyposażenia, na przykład na stadionie, zakup specjalistycznej kosiarki i też pewne zakupy do tej części właśnie na budynku, która miałaby spełniać też rolę takiego hotelu być może, żeby mogły tam obozy sportowe na, w tym budynku na stadionie.
Mówimy o tym budynku między stadionami, tak?
Proszę Państwa, budynek na stadionie na dzisiaj generuje straty, myślę, że nie pomylę się znacząco, na poziomie siedemdziesięciu tysięcy rocznie. Jestem przekonany, że radni Rady Miasta, którzy będą za chwilę debatować nad budżetem na dwa tysiące trzynasty rok, zderzą się z tym problemem. Nas po prostu nie stać na to, żeby ten jeden, tylko taki przykład złego, moim zdaniem, zarządzania.
A dlaczego to jest złe zarządzanie?
No proszę Państwa, dzisiaj przychody na tym budynku stanowią kwotę około dziesięć tysięcy złotych i tak naprawdę to jest kwota, którą płaci Kaszubia rocznie, a koszty są w granicach osiemdziesięciu tysięcy.
Rocznie. Rocznie? Mówimy rocznie, tak? A jak budowano ten budynek, to przecież był jakiś plan wykorzystania tego, zagospodarowania tego terenu.
No więc właśnie, był plan. Myślę, że tutaj też nie, nie, nie za bardzo jest dopięta sprawa z klubem sportowym Kaszubia, która zajmuje dół na szatnie, na tryski, na, na pomieszczenia klubowe. Kaszubia też niestety nie do końca wywiązuje się z, z tych należności, które musi płacić Cekisowi.
Nie płacą.
Nie płaci, jak płaci, to niesystematycznie. Uważam, że też nie powinna być taka zasada, że jest to kwota powiedzmy sześćset złotych. Uważam, że Kaszubia powinna płacić koszty stałe, czyli to, co zużyje, energii elektrycznej, cieplnej plus wody, natomiast dzierżawę powinna mieć za złotówkę, ale też tego od, od, od roku nie możemy jakoś wyegzekwować. Mhm. Przez to wszystko, że, że po prostu tam nie ma gospodarza. Proszę Państwa, na tym obiekcie wybudowanym za trzy miliony, no po prostu, jeżeli ta sytuacja dłużej potrwa, to ten budynek będzie nadawał się w krótkim czasie do remontu. Nas po prostu na to nie stać.
Tym bardziej, że mamy też inne kluby sportowe w Kościerzynie, tak? Ale yy, yy, panie burmistrzu, <clears throat> z innej strony, czy, czy nie lepiej może byłoby <clears throat> w jakiś sposób nie, nie, nie dzielić e, centrum, a na przykład tylko o, os, osobę, osobę, która odpowiadałaby e, bezpośrednio przed dyrektorem za, za te kwestie sportowe.
Powołać dyrektora na przykład do spraw sportowych. Przed burmistrzem nawet, no bo to
Nie, nie, nie dzielić centrum, tylko, y, tylko osoba,
Nie, proszę Państwa, musi być wydzielony.
musi być.
która, która będzie zarządzała, która będzie menadżerem.
Ja jednak tutaj z panem redaktorem y, będę dowodził tego, że zdecydowana większość samorządów ma wyspecjalizowane jednostki, czyli ośrodki sportu, rekreacji, bądź w urzędzie miasta wydział, który zajmuje się sportem. Nie można, proszę Państwa, nie da się tego połączyć. Gwarantuję to Państwu Mówiłem o tej konferencji właśnie w tym Gniewinie. Na przykładzie Orlika. To, co my robimy, a to, co można zrobić na Orlikach, to proszę Państwa, moglibyśmy cały ten program, jeszcze raz mówię, po, poświęcić Orlikom.
No poda pan przykładów kilka.
No na przykład, już mówię, ale nie, nie, może tu panu
Ale z drugiej strony ja powiem na przykład
Parę przykładów.
redaktorowi.
lodowisko, które fajnie
Okej, bardzo
To działa.
wystartowało w ubiegłym roku, tak?
dobrze, bardzo dobrze, ale to lodowisko chcielibyśmy, bo tak jak powiedziałem, na razie są tylko te, te trzy, trzy nieruchomości we władaniu cekisu, ale myśleliśmy właśnie, żeby poza tymi trzema dodać jeszcze to wszystko, co w Kościerzynie jest, czyli na pewno Orliki, ale też Orliki z utrzymaniem ich, czyli bo właśnie w tych, w tej, na tej konferencji wyszło, jaka jest sytuacja.
Mhm.
Okazuje się, że jakie są różnice między Orlikami. W jednym wydaje się na przykład piętnaście tysięcy na, na bieżące remonty i konserwacje, a w drugich sto tysięcy. W jednych na przykład, tam gdzie na przykład nie ma osoby w urzędzie, która się tym zajmuje, powstały takie różnice, że zupełnie o czym innym mówi animator na, na Orliku, a zupełnie o, o czym innym mówi przedstawiciel mhm. samorządu. Po prostu tu się rozmijają.
Nie ma połączenia, tak? To się rozmija.
Natomiast pan mówił, co, co by mogło się zmienić.
No dokładnie. Mhm.
Dokładnie. Wpływ animatorów, duży wpływ animatorów, znacząca rola.
Na Orlikach.
To są na Orlikach
Mhm.
To są osobne etaty, czy to są
bardzo ważne osoby. Nie, to są etaty, na które za dziewięć miesięcy dostajemy dofinansowanie. Ale być może, gdyby był O S I R, można by tych ludzi zatrudnić na dwanaście miesięcy, bo trzeba powiedzieć, że to są osoby, które decydują o obliczu tego Orlika. Ale o jakich rzeczach konkretnie mówiono? Tak. Wpływ na przykład na, na Orlika osób, że tak powiem, które do tej pory mało z niego korzystają, czyli w wieku senioralnym, kobiet, dziewcząt, bo, bo tak naprawdę ten sport powszechny to jest takie dążenie do każdej aktywności ruchowej bez względu na wiek, bez względu na posiadaną sprawność. Nam nie chodzi tylko, żeby Orlik kojarzył się tylko z grą w piłkę nożną i wyczynem.
Nie no.
Tam można przeprowadzać zajęcia z aerobiku, z Nordic walking, yy, wpływ także...
Zgad, zgad, zgadzam się z panem faktycznie, że, że to jest, powinno być powszechne, każdy powinien z tego korzystać.
Tak.
zorganizowane? Bo w tej chwili no nie
Zorganizowana
Proszę Państwa,
ma tego.
animacja, animacja.
jak to, jak to na przykład działa? Że są strony internetowe, można śledzić, kto w danym czasie jest na Orliku, żeby na przykład przyjść z daną grupą.
Tylko. Dobrze, panie burmistrzu. Panie burmistrzu,
Także wpływ wolontariuszy. No naprawdę, proszę Państwa, tyle ciekawych pomysłów, które na Orlikach się dzieją.
mówiliśmy wcześniej o tym, że, że, radni, że radni się na to nie zgodzili.
Cały program.
A dlaczego tak, tak szybko ta uchwała powstała?
W tak szybkim czasie ta uchwała
Może, może w tym jest problem, że nagle e, wyskakuje się...
w środę, w środę był projekt.
Według mnie powiem ni z gruszki, ni z pietruszki czasami tak.
W czwartek mieliśmy wolny, tak? A w piątek była,
Nagle
Znaczy
była sesja.
szybciutko, szybciutko jakiś projekt się, się podaje.
zawsze, zawsze taki argument można podać, ale tak jak powiedziałem,
Może faktycznie ci ludzie nie mieli czasu z, z tematem się zapoznać.
no nie do końca.
Może, y, może oni faktycznie nie mieli czasu, żeby to zrozumieć, że taka potrzeba jest.
Nie, nie, nie do końca. Uważam, że radni, którzy biorą co roku udział w debacie budżetowej, widzieli na przykład, jakie są wyniki finansowe tego budynku zaplecza na stadionie.
Ale to, czy to jest jeden argument?
Więc to nie jest nowość.
To nie jest jeden argument.
Nie, ale panie redaktorze, za chwilę, bo, bo tak naprawdę jest kilka aspektów, dlaczego ten sport miał wydzielony. Jednym z tych aspektów jest także wymiar finansowy.
Nas nie stać na to, żeby do, te, do jednego obiektu dopłacać siedemdziesiąt tysięcy, ale nie wiemy, ile dopłacamy do Orlików, mm-hmm. tak dokładnie, jakbyśmy to, to, to zmierzyli, jak są wykorzystane inne obiekty, bo w tym czasie w Kościerzynie, od kiedy powstał CEKiS, no wybudowano basen, jest sokolnia nieco wcześniej, jest Biały Orlik, jest skatepark, no dużo rzeczy powstało nowych, tym jakoś trzeba koordynować i dlatego I dlatego, mhm.
Jest też dużo nowych pomysłów.
dlatego uważam, że, że, że taką jednostką wyspecjalizowaną byłby O S I R. Natomiast, natomiast o tym, o tym czasie. W związku z tym radni wiedzieli, jaki jest wynik chociażby finansowy tego, co... Ale też wiemy, że na przykład ostatnie zawody na pływalni yy, były, że tak powiem, przyjęte przez rodziców i uczniów z mieszanymi uczuciami. Sprawa może banalna, ale nie do końca. Mamy nowy, piękny obiekt.
A więc to ta kwestia ko- koordynacji, tak? Że zabrakło?
Tak, nowy, piękny obiekt, gdzie na przykład nie było eliminacji do, do miejskich.
Mhm.
No pytam się dlaczego. No przecież o to chodzi, żeby wybierać najlepszych do etapu powiatowego przez eliminacje miejskie. To jest po pierwsze propagowanie pięknego sportu, jakim jest pływanie, po drugie stworzenie możliwości rywalizacji dla uczniów i po trzecie też integracja rodziców, którzy mogliby przyjść.
I tu jest miejsce dla takiego koordynatora, tak?
Tak, a to zrobiono w taki sposób, tak, ten co prawda koordynator w CEKiS-ie jest, ale nie zaiskrzyło. Była, były skargi rodziców, były skargi, skargi także dyrektorów, bo nie wiedzieli, że, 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 że takie eliminacje mają być. A wybrano w jaki sposób? Wybrano po prostu zawodników do szczebla powiatowego na podstawie wyników, które osiągnęli na lekcji wychowania fizycznego. No chyba nie o taki model nam chodzi, bo w ten sposób moglibyśmy wyłaniać mistrza Polski, nie prowadząc żadnych zawodów.
Chyba nie.
W związku z tym powiem tak, e, oczywiście mogły te materiały być wcześniej, ale ja powiem, dlaczego one nie, nie zostały dostarczone wcześniej.
Ma pan rację.
Wydawało mi się, że ja chociażby na podstawie tego budżetu, ale także na posiedzeniach taki mamy zespół do spraw rozwoju bazy sportowo-rekreacyjnej, wielokrotnie mówiłem osobom, które tam się znajdują, że jest takie, taka potrzeba i to nie było kontestowane. W tym zespole są także radni. Niejednokrotnie mówiłem na spotkaniach na Komisji Edukacji i także w rozmowach prywatnych. Nigdy to nie było kontestowane. I co ważne, na tej sesji zabrakło mi jednego elementu, merytorycznej dyskusji. Tak naprawdę, jeżeli panowie...
Krótka dyskusja była, tak.
Właściwie nie było żadnej dyskusji, poza tym, że pan przewodniczący Andrzej Gierszewski, szef wspólnoty, zadał takie pytanie już właściwie po przegłosowaniu tej, tej, tej uchwały, która nie przeszła.
To, co myśli pan, że, że radni opozycji nie mieli ochoty w ogóle rozmawiać na ten temat, tak?
No właśnie jestem zdziwiony, zdziwiony jestem, bo y, ja się zgodzę, że, że można było materiały wcześniej dostarczyć, ale powiem Państwu, dlaczego tego nie, nie zaproponowaliśmy. Otóż ta sesja była zwołana w trybie nadzwyczajnym. Składała się tylko z jednego punktu, więc pomyślałem praktycznie, że jeżeli radni przychodzą, to można się zająć dużo poważniejszą sprawą i tak naprawdę było dużo czasu, nas czas nie ograniczał, mogliśmy tam dyskutować do wieczora. I wydawało się, a następna sesja była dwudziestego ósmego listopada.
Posiedzieć sobie troszeczkę i dyskutować.
W związku z tym tu już zaczęły nas gonić terminy.
I, i pamięta pan, ile, ile sesja trwała czasowo, jakbyśmy to określili?
No ona, ona, ona
No godzinkę brakło.
Zmieściła się bodajże w godzinie, czy?
pewnie tak, co prawda tam dyskusję wywołała nazwa, bo zanim chcieliśmy podjąć decyzję o rozłączeniu, wydzieleniu sportu, to była decyzja o zmianie statutu CEKiS-u.
Aha.
No i dość duża dyskusja była na tym, czy potem powinno się to nazywać Centrum Kultury, czy też była propozycja jednej z radnych, żeby to była stara nazwa Kościerski Dom Kultury. Osobiście uważam, że jednak to nie jest najlepsza, najlepsze rozwiązanie. Kościerski Dom Kultury, chociażby z tego względu, że to już nie jest sam Kościerski Dom Kultury. Dzisiaj C K I S to jest również informacja, informacja turystyczna i to jest także Centrum Kultury Kaszubskiej Strzelnica.
Strzelni- Strzelnica też również, tak?
W związku z tym myślę, że nie.
Y, Z jednej strony tak, rozmawiamy, rozmawiamy o, y, o tym, że te, te jednostki mają w jakiś sposób y, też dążyć do takiej równowagi finansowej, a więc do tego, żeby miasto z swojego budżetu jak najmniej dokładało.
Powiedział pan...
Z drugiej,
Nie, żeby te pieniądze, które wykłada, były jak najbardziej
Był racjonalnie wydawane.
rac- też racjonalnie.
efektywnie wykorzystane.
Na większą ilość imprez, tak.
Oczywiście wiadomo, że nie, nie dojdziemy do takiej sytuacji, że nagle Centrum Kultury niech się nazywa jak chce i będzie zarabiało i miasto nie będzie ani złotówki dawało.
No, no okej, ale, ale panie redaktorze, jeżeli nie chcemy zarabiać, jeżeli my dzisiaj w budżecie przeznaczamy na imprezy sportowe w ramach C K I S-u sześćdziesiąt y, kilka tysięcy, a na jednym obiekcie tracimy siedemdziesiąt, no to chyba coś jest nienormalne.
Ja rozumiem. Mhm. No to są li- dokładnie liczby.
A ile było imprez w tym roku?
Ale myślę, że imprez to mogło być ponad setka.
W dwa tysiące dwunastym, tak dla porównania, sportowych.
Także, ale to, co powiedział pan Andrzej Gierszewski, nie chodzi o ilość.
Sporo. Było ich sporo faktycznie. Aha.
Nam chodzi też o jakość, okej, ale tych imprez będzie coraz więcej.
Jakość.
Mamy coraz więcej obiektów sportowych. Tymi obiektami trzeba też zarządzać, żeby one się, że tak powiem, nie dewastowały, więc to jest osobny problem, jak gdyby z jednej strony koordynowania tych działań sportowych, tego sportu powszechnego, a z drugiej strony dbania o ten majątek.
Mhm.
Przecież to jest majątek, który każdy z nas na ten majątek i na te
No tak, składamy
I, i, I
inwestycje się włoży.
się w podatkach, tak?
każdy chce, żeby dokładnie to było jak najlepiej y, y, utrzymane. Ale tak?
Powiedział pan nam w wywiadzie jeszcze, że nie wiadomo, czy aktualni pracownicy zostaną zatrudnieni w nowych strukturach tej, tej spółki, czy, czy
No właśnie o to też chciałem zapytać.
Gdyby ona powstała, gdyby ona powstała, no uważam, że, że tutaj swobodę powinien mieć wybrany w konkursie dyrektor.
tego działu. Tak, tak, tak. Mhm.
No,
Czyli dyrektor powołuje sobie.
My, myśli pan, że to będzie forma prawna spółki właśnie, y, Centrum to, to, to Sportu?
nie, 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 nie. To miała być jako jednostka budżetowa, czyli wszystkie, wszystkie jak gdyby koszty związane z jej funkcjonowaniem są pokrywane z budżetu miasta, a jeżeli chodzi o, o dochody, to dochody są przez spółkę, tak na przykład jak z lodowiska, przekazywane urzędowi, więc jako gminna jednostka mhm.
Nie, nie. Jako jednostka budżetowa. Mhm. Do, do Urzędu Miasta.
budżetowa. Ja powiem tak, jeszcze jedną rzecz.
Znaczy ja chcę wrócić do tego pytania, czy, czy przez to, że powiedział pan, że nie, nie wie pan, czy wszyscy, być może ci ludzie zostaną zatrudnieni, znaczy to, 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 to tylko tyle, że oni nie sprawdzają się w tej chwili na swoich stanowiskach, czy, czy w swoich...
No. Być może. Znaczy ja uważam, że ta struktura jest po prostu niewydolna.
Mhm.
To jest po prostu postawione coś na głowie.
Znaczy, no trzeba powiedzieć prosto, no, no.
No, no nie, po prostu nie.
Nie sprawdzają się.
Przykład tych zawodów sportowych, o których mówiłem, to taki jeden tylko z przykładów, że coś nie gra. Przykład na przykład brak koordynacji.
Brak koordynacji, tak?
To po prostu naprawdę trzeba koordynować różne rzeczy.
Mhm.
My chcielibyśmy, żeby Orliki, także w tych badaniach tego Wydziału Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego było powiedziane, jakie są różnice. Jedne samorządy potrafią wydać na utrzymanie Orlika piętnaście tysięcy, a drugie na przykład sto tysięcy. Pytanie, my byśmy chcieli właśnie, takie były propozycje, żeby właśnie ta nowa jednostka zajmowała się także utrzymaniem i konserwacją nie tylko tych orlików, które by zostały jej przekazane, ale też innych, bo my płacimy firmom zewnętrznym za czesanie trawy, za rozsypywanie granulatu.
Duża, duża rozbieżność, tak? Spora.
Uważam, że gdybyśmy mieli tylko niezbędny sprzęt, taki jak jest w Człuchowie, a tam działa OSIR, to moglibyśmy te usługi świadczyć na przykład dla całego powiatu.
Mhm.
Więc też jakieś z tego tytułu przychody. Także ja myślę tak, pan redaktor, bo, bo mówimy o finansach. Jeżeli my wydajemy, tak jak powiedziałem, milion osiemset tysięcy na, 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 na Centrum Kultury i Sportu, z tego powiedzmy, no teraz pan dyrektor pięćset siedemdziesiąt proponował na tą nową, jak gdyby w, w budżecie mhm. strukturę, ale powiedzmy, że to jest w granicach pięciuset tysięcy, to ja powiem tak, specjaliści, fachowcy ze Związku Miast Polskich mówią, widocznie mają takie dane z Ministerstwa Finansów, że przyszłe budżety, a już ten najbliższy, dwa tysiące trzynastego roku, dla samorządów będą niesamowitą trudnością. Okazuje się, że na dwa i pół tysiąca gmin, pięćset gmin nie będzie mogło uchwalić budżetu. Ale jeszcze dramatyczniejsza sytuacja jest w powiatach, bo na ponad trzysta, trzysta powiatów sto pięćdziesiąt nie będzie mogło uchwalić. Dlaczego nie będzie mogło uchwalić budżetu? Dlatego, że przekracza pewne parametry wynikające z ustawy o finansach publicznych, czyli mówiąc krótko o stopień zadłużenia. W związku z tym czekają nas bardzo trudne czasy. I ja powiem tak, jeżeli radni nie przyjęli tej uchwały, to my za chwilę, to jest ważne zdanie, to za chwilę zaproponujemy radnym dużo głębsze zmiany.
No pewnie, pewnie my wszyscy, wszyscy się tego boimy, tak?
Dużo głębsze, gdzie tylko elementem będzie sport. Ale nie chcę o nich na razie mówić, bo uważam, że najpierw powinni się radni dowiedzieć.
Jak jesteśmy, mówiąc po kaszubsku, przy, jak jesteśmy przy ditkach jeszcze, to e, ile z tych pieniędzy, bo wiadomo, tak jak pan powiedział, z lodowiska, to są wpływy też z muzeum, te, które wpływają do budżetu i te, które wychodzą.
Ale nas nie stać. Tak.
Jaka to jest struktura pieniędzy?
No tutaj akurat myślę,
Ile wpływa, ile, że tak powiem, CKiS w tej chwili tych pieniążków przynosi?
no tu jeszcze można by, można by kino dodać.
No właśnie, bo to są, to są różne wpływy.
Proszę Państwa, koszty na przykład utrzymania sali Szopińskiego jest na poziomie pięciuset tysięcy.
Nie, nie, bo cały, cały, tak, cały budżet to jest dwa miliony złotych, tak?
Więc właśnie, to są,
Rozmawiamy.
tak, to są znaczy, zna, no część, ale, ale, ale powiedzmy,
Ale część z tych pieniążków przypływa do budżetu. Jaka to jest skala? pięćset tysięcy łącznie?
no myślę, że tak, że to są, to są znaczące pieniądze, natomiast to na pewno nie jest połowa tego budżetu.
Aha. Nie jest to
Natomiast jeżeli chodzi o lodowisko, no to to były na tyle znaczące pieniądze, że mogliśmy z tych pieniędzy zakupić rolbę. To było tam ponad na pewno sto tysięcy, więc rolbę mogliśmy zakupić. To są, tak jak
inwestycja, tak?
Inwestycja, tak?
dyrektor planował, mhm.
Inwestycja.
że przychody z tytułu lodowiska na poziomie stu dwudziestu tysięcy, więc sala na pewno kilkakrotnie więcej. Jeszcze nie mamy podsumowane, bo jeszcze rok, rok trwa, za chwilę będzie rok.
Ale wygląda to dobrze chyba.
Myślę, że tak, ale też musimy być ostrożni, bo jest coś takiego jak pomoc publiczna przy realizacji tego projektu, więc nie można przesadzać, jeżeli chodzi o, o tutaj, że tak powiem, przychody i właściwie zyski z tego tytułu.
Jest frekwencja.
Więc to trzeba, to musi być pod kontrolą.
Wie, wie pan, kiedy, kiedy, kiedy ponownie stanie projekt tej uchwały na, na Radzie?
Na najbliższej sesji?
Ja, ja powiedziałem Państwu właśnie o tych, o tych, o tych specjalistach, o tych fachowcach ze Związku Miast Polskich po to, że myślę, że ta debata budżetowa, która czeka nas niedawno, niedługo, bo planujemy tą debatę na trzydziestego, trzydziestego pierwszego, spowoduje to, że, tak, że radni, a dziewiętnastego grudnia chcemy przyjąć budżet, jak spojrzą na cyfry, na co nas stać, w zakresie kultury także, tak, koniecznie, panie redaktorze, my będziemy, być może to jest, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Aha. Na koniec tego miesiąca. To, co pan powiedział wcześniej, tak, że to są pewne kroki, które trzeba zrealizować, tak, bo... Mhm.
I też nie należy od, od, otwierać już otwartych drzwi, wyważać tych otwartych drzwi, że, że, że czekają nas głębsze zmiany, ale nie takie zmiany, które miałyby powodować pogorszenie jakości.
Ja, ja,
Chodzi o to, żeby po prostu nie dopłacać sześciu milionów do oświaty.
no,
Taka jest różnica między subwencją a tym, ale też nie chodzi o to, żeby to się odbyło kosztem uczniów czy poziomu nauczania. Nie, ale musimy racjonalizować wydatki, bo jeżeli nie będziemy racjonalizować wydatków, to musimy mieć większe przychody. Pytanie skąd?
to ja zadam jeszcze jedno pytanie wprost. Czy ta decyzja jest decyzją też personalną w jakiś sposób?
Ale w jakim sensie personalnym?
Mówimy o osobie też dyrektora,
Dyrektor będzie wybierany w drodze konkursu, każdy na zasadach ogólnych.
ale mówimy też o osobie dyrektora obecnego Centrum Kultury i Sportu, więc pana Jana Dietricha. Czy to jest...
Nie, ja uważam, że pan Jan Dietrich ma dostatecznie dużo zajęć, zajmując się kulturą i niech to robi dobrze.
Mhm.
Myślę, że robi to stosunkowo dobrze. Zawsze można coś robić oczywiście jeszcze lepiej, ale na sporcie, mówiąc wprost, nie zna się, bo nie musi się znać. W związku z tym nie ma co wkładać.
Zna się na kulturze.
Tak, no i, i na tym powinien się skupić i to robić bardzo dobrze. Natomiast na sporcie, powiedziałem, bardzo mało w Polsce jest takich przypadków ludzi, którzy znają się bardzo dobrze na kulturze i bardzo dobrze na sporcie, ale samo połączenie w jednej jednostce to jest po prostu błąd. Na, nawet na poziomie miasta dwudziestotrzytysięcznego, jakim jest Kościerzyna.
A jeszcze na sam koniec takie pytanie. Ile prawdy jest w tym, co mówi się na mieście, że dyrektorem nowego, nowej struktury wydzielonej miał zostać syn obecnego przewodniczącego, bo takie, takie tematy chodzą.
Znaczy, ja powiem szczerze, yy, oczywiście każdy mógłby, pan redaktor, pan redaktor mógłby wystąpić do konkursu, wygra najlepszy.
Możemy stanąć do konkursu, tak.
Ja powiem szczerze, ja mam bardzo dobre zdanie o panie Szy, Szy, Szymonie Słomińskim, natomiast uważam, że jeżeli by wystartował, to byłby na pewno jedną z, z poważnych mhm.
Czy coś w tym jest?
kandydatur, ponieważ on na lodowisku bardzo dobrze się sprawdził. Mogę każdemu z mieszkańców powiedzieć to w oczy i gdyby stanął do konkursu, byłby na pewno poważnym kandydatem. Ale nie można dzisiaj powiedzieć, że rozdział Centrum Kultury i Sportu jest, jest robiony czy proponowany pod kątem konkretnych osób, bo to byłoby duże uproszczenie, ale także duża niesprawiedliwość.
Bo na razie tego rozdziału nie mamy dokładnie jeszcze. Także póki co czekamy na decyzję.
Wyczerpaliśmy w sumie chyba temat i tak mocno
Pewnie jeszcze nie, chociaż jak mówi pan burmistrz, można było pewnie o tym jeszcze długo rozmawiać,
Tak, chociaż nie, proszę
na
o
Państwa, nie powiedziałem
rozwiązanie.
tych, o tych schematach.
nawet połowy rzeczy o, o sprawie Orlika, bo myślę, że Orliki tutaj odgrywają kluczową rolę jako takie ośrodki życia społecznego dla osób, zasygnalizowałem, senioralnych, ale także że dla kobiet.
Mhm.
Tam można naprawdę robić super, anim także dla wolontariuszy.
A więc ta cała animacja i te, i, i te grupy od, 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 od lat
No bo w sumie co mamy tylko? W tej chwili Nordic Walking, tak? Jeżeli chodzi o osoby takie w każdym wieku.
No właśnie, właśnie. To się sprawdza, ale tam można robić naprawdę wiele ciekawych rzeczy i na to są przykłady.
od lat sześciu do, do stu sześciu, powiem, tak?
Tak, i są opracowania i właśnie myślę, że będzie też czas, żeby radnym przedstawić właśnie te rozwiązania, które w Polsce już funkcjonują na Orlikach i myślę, że, że te zmiany, poza tymi zmianami też o charakterze, bym powiedział, finansowym, przede wszystkim mają spowodować wzrost, po, polepszenie oferty dla, dla ludzi w różnym wieku.
Mhm.
Chodzi o upowszechnianie sportu powszechnego.
Spotkamy się, mam nadzieję, w nowej rzeczywistości, jak już będzie rozdział, że, że
Już będziemy mieli podział.
Może, może nawet głębszej niż, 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 niż niektórzy myślą.
uda się to zrobić.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę. Przypomnijmy, naszym gościem był wiceburmistrz Kościerzyny, pan Kazimierz Stoltmann. Tradycyjnie dziękuję, Adam Plutowski.
<laughs> Dziękuję, Krzysztof Węcki, Telewizja Kaszuba.
Do zobaczenia.